Nie zyje Lance Reddick z filmów John i Prawo ulicy. Mial 60 lat. Nie zyje Lance Reddick. Przyczyna smierci nie została oficjalnie ustalona, jednak amerykanski tabloid TMZ dzięki swoim informatorom ustalil, że jego odejście wyglądało na naturalne. Pozostawil żonę Stephanie Day i dwoje dzieci, które miał ze swoja byla żona Suzanne Louis. Miał 60 lat. Lance Reddick, który urodził się w Baltimore, ukończył studia muzyczne na Uniwersytecie w Rochester, a także uzyskał tytuł magistra sztuk pięknych na Yale. Lance Reddick stał się aktor charakterystycznym, który specjalizował się w graniu postaci wyrachowanych, lodowatych i złowrogich w serialach i filmach. W głębi duszy jestem artysta. Czuję, że jestem bardzo dobry w tym, co robię. Kiedy poszedłem do szkoły teatralnej, wiedziałem, że jestem co najmniej tak samo utalentowany jak inni studenci. Przecinek wiedziałem, że będę musiał ciężko pracować, aby być najlepszym i być zauważonym. Powiedział Lance Reddick dla Los Angeles Times w 2009 roku. Przed swoją rolą w Johnie Wicku pracował jako konsjerż w hotelu Continental. Lance Reddick stał się gwiazda, grając policjanta z Baltimora, Cedrica Danielsa w serialu HBO The Wire. Wystąpił w filmach i serialach takich jak Prawo ulicy, Lost, Old Boy, Zemsta jest cierpliwa, Świat w płomieniach, Ghost, Godzilla vs Kong, The Wire, czy John Wick. Przed swoją nagle śmiercią Reddick był na konferencji prasowej związanej w związku z nadchodzącą czwarta częścią filmu John Wick 4 opowiadającym o postrachu gangsterów granego przez Keanu Reevesa. Miał za tydzień pójść do talk show Kelly Clarkson.